Dzień dobry, witam wszystkich. System Shock jeden. Poziom naukowy. Kurczę, to jest... To się ściemniło. Teraz booster. Jak działa booster? E, tak jakby taki... Wow. Jakbym jeździł na jakichś rolkach albo czymś. Dobra, mogę tutaj się próbować wpakować. Tu jest w miarę jeszcze jasno. Czy nie do końca? No, no trochę tak. Kuc, kuc. Dun, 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 dun. Gdzie mnie to zaprowadzi? Jakiś szyb. E? Cóż to jest? Wow. To są te małe droidy naprawcze. Im się nie boję. Au! O kurde, mam mało zdrowia. Eee. Giń, kurde. Dupa. Powiedziałem, że się nie boję i to efekt. Aha, to jest jeszcze w tym miejscu. A, zabiję tylko jednego, wspaniale. Mi się tak naładował. Ja pierdzielę, straciłem zdrowia. No to było beznadziejne. Zupełnie mi nie poszło. Nie to co wcześniej. Kurde. Durny robot, ten głupi do robot, co... Takie coś mnie zabiło. Szlag by to wszystko trafiło. No, ale przynajmniej uzyskałem lepszą widoczność. A. Teraz już się nie dam w ten sposób wydymać. Podejdź na głupcze. Następny głupcze podejść. Aha, dzień dobry, do widzenia. Tego się akurat nie spodziewałem. No dobra, wiecie co, po prostu nie będę tam szedł. Kurde, dlaczego tym razem ten granat tak... Właśnie, zdecydowanie lepiej. No. Chociaż i tak nigdy nie jest tak dobrze jak tym pierwszym razem, kiedy jeden granatem wszystkich zabiłem. Dobra, czyli nie idziemy tam jednak, jak się okazuje. Poczekam chwilę, aż się widoczność poprawi tak jak ma być. Włączyłem stoper? Nie włączyłem, spoko.
No. To ja się może napiję herbaty. Dobra, już lepiej jest. O kurde, co to jest? Ile zwłok? Oraz log. Okej. Kolejny log. To będzie trochę do wysłuchania. O, jakiś martwy cyborg. Gore Tiger. Aha. To niezbyt przyjemnie brzmi. Kurde, gdzie ja się pakowałem? E? No to jest tylko okienko. A tu? Karteluszka. Papiery. Raport inżyniera. John David Wong. siedemnastego września. Informacja dla poziomu naukowego inżynierii. Nadal mam problem ze zlokalizowaniem źródła skoków zasilania w kwadrancie beta. Przypuszczam, że są one powiązane jakoś z innym, nie, nowo powst- innymi nowo powstałymi procesami Shodana. Pani Endicott przypomniała, że ma zainstalowane wyłączniki obwodów zasilania w kwadrancie. Powinno być kwadrancie, jest napisane kwadracie. Tak przynajmniej mi się wydaje. Gdyby znów zanikło zasilanie w beta. Dobra. Ponadto Wong i Endicott. Pierw Endicott, bo wcześniej.
Still having power outages over on Beta Quadrant. Probably the computer with a high priority job.
Jakaś pani.
Some kind of rerouting, I'll bet. We're installing circuit breakers on Beta. That way we can bring the lines up after surges.
Chyba że to mąż. Cały czas pojawiają się straty energii. Inżynierowie nie potrafią tego wyjaśnić. Według jednej z hipotez komputer wykonuje jakąś bardzo poważną operację, ale nikt nie wie jaką. Zainstalowaliśmy oporniki, lecz mm, nie o to chodzi. Wszyscy pracują nad wyjaśnieniem zagadki. To naprawdę dziwne, co się dzieje na tej stacji. Dwa dni później.
All right, Shodan, we've got power fluctuations, and robot crews are redecorating Alpha Quad. Where's the reboot switch?
Ciągle nie wiemy, dlaczego komputery zużywają tak dużo energii. Naprawdę nikt nie może znaleźć odpowiedzi na to pytanie. Dzisiaj postanowiliśmy założyć nowe oporniki w sektorze alfa. Może coś one pomogą? Nic nie pomagało. Nic, nic, nic. Jesteście już martwi, niestety. A, tu nic nie było. Chciałem tylko to odkryć na mapie wspaniale. Doskonale. Coś tu jeszcze leżało? Czy mi się wydało? Nie. Kurde, wszyscy tu poginęli na maksa. Chyba nic tu nie ma. Dobra, co to jest z kolei? Drzwi są zablokowane, to? Okej, jak to działa? Dosyć banalnie.
A tu? Nie będzie napromieniowany? Nie. O! Ammo do dartguna oraz pistolet, który w zasadzie mam, ale wezmę... A zaraz, nie mam miejsca na to. Czyli zrobić trzeba tak, walić jakąś broń. Wziem, wziemy? Weźmiemy ten pistol. A nie, on nie ma amunicji. No dobra, to może spadać. Dać sporo ten stun gun, którego i tak chyba nie będę używał, no ale trudno. E, rura. A tu nic. Uuu. Kurde, ile tutaj różnych gadżetów, min, mnóstwo. O, rany boskie. To pomieszczenie jest naprawdę hojne. Łohoho, jeszcze! I to są pociski właśnie pokryte teflonem. Ciekawe właśnie chyba te pociski. Nie wiem, czy to nie są właśnie te skuteczniejsze przeciwko robotom. Dobra, teraz przynajmniej będzie wiadomo, że tutaj został tylko ten jeden gadżet. W postaci broni energetycznej. O hej. Wąs z łapami. Walizka. Pusta walizka. Szafki. Kurde, kolejny log. Strasznie dużo tutaj ludzi mają do powiedzenia. Nie ma tu nic za tym? Nie ma. Także wysłuchajmy. O, widzę jeszcze tego mutanta zabiję. O, jeszcze jeden. Nie ma sprawy. Dobra, widzę, że od razu cała banda. Nie dziwi mi się, jakby jeszcze to był jeden, a jednak nie. I słyszę durnego cyborga, ale dobra. Odsłuchajmy kolesia. Albo pani, zależy.
This is crazy. I'm locked out of my own office. And this damn security bot just keeps saying, she's changed the locks on the doors, orders of Shodan. All the access codes are changed on this floor. So I go to Beta Quad for new access cards, and the security bot there starts attacking me. Me of all people.
To jest dwa dni później tego Wonga. Komputery chyba są uszkodzone. Kiedy przyszedłem do pracy, komputery przeprogramowały jednego robota, żeby nikogo nie przepuszczał. Jedyne wyjaśnienie, jakie powtarzał, brzmiało bez sensu. Ona zamknęła frontowe drzwi i mój biedny kluczyk już nie pasuje. Chyba będzie trzeba tego robota rozwalić w drobny mak, inaczej mógłby kogoś skrzywdzić. Na razie dostęp do sektoru beta jest zablokowany przez zidiociałego robota. To ci dobre. Aha, aha. Więcej apteczek, czemu nie? A, zaraz wszystkie zwłoki sprawdziłem po tych... Kurde, to ciemno!
Nie wiem, no, w którym momencie dostaje się tą latarkę. Auć! Znaczy, auć, uważać spokojnie. E, Sparku wystarczy na tego kolesia. Wydaje mi się, że tu jest miejsce, które... Z drugiej strony. A kuku. Pustawo. Dobra. To jest miejsce, gdzie się respawnują się cyborgi, coś mi się tak kojarzy. Kurde, cały czas nie mogę się przyzwyczaić do sterowania, no. Dobra. Zidiociały cyborg. Taram, param, param. Jak na razie żadnej kamery nie znalazłem. Parapam, param, param, param. He? Muzyka się zmieniła? Eee, to mi bardzo brzydko pachnie. To mi bardzo, bardzo, bardzo brzydko pachnie. Bo kiedyś pamiętam, że tutaj było miejsce, gdzie był bardzo trudny robot, trochę nie na miejscu, który pilnował czegoś. Mam wrażenie, że to jest gdzieś tam, ale... O, słyszę więcej tych mutantów. Oraz cyborg bardzo daleko. Taram, jednak mam coś ze snajpera wciąż. Parabam, a może to tutaj? A, nie! Uważaj tego dziada. Mam nadzieję, że się nie będę ruszał. Na razie zostawiam go w spokoju, bo on jest dosyć niebezpieczny. Jest dużo bardziej niebezpieczny jakikolwiek przeciwnik do tej pory poznany. Ten, ten, pam, param, para, pam, param, param, param. Ale ja się jeszcze cofnę wcześniej, ponieważ... Um, a co jest? A, to mnie z tej strony było. Okej. Okay. Param, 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 param. Co to jest? A to jest winda. O, i koleś tam jest. Turan, turan. Nie chciałem, żebyś spadł. Tum, tum, pam, param. Po co winda, skoro tu jest i tak rampa? Wow. Kontroler energetyczny. To ci dopiero. O, most się pojawił dzięki temu. Turan, tu. O, kamera. Ej. Ten, para, pam, param, param. Pakiet bojowy numer pięćdziesiąt. Nie, numer który? dwadzieścia pięć? Nie, szesnaście. Ja chcę to włączyć. To jest włączone? Chyba... Um, gdzieś tu powinien być włącznik do tego, mam nadzieję. Albo coś mi się pierdzieli. Może już to włączyło się. A, granaty tu są, jestem ślepy. W sumie dużo już mam tych granatów. Całkiem nieźle. szesnaście granatów. One się będą przydawać w przyszłości, mam nadzieję. Czy nie mam nadzieję, tylko będą, bo w końcu mogę ich używać. Czemu jest tak ciemno? Przecież to nie było tak ciemno. Czy to coś...
Nie, to ten most steruje tym mostkiem. Teraz go nie ma. Tak, teraz jest, czyli to... Okej, to się zgadza. A to? A, to windę, no dobra, to nie było... Było całkiem oczywiste. Kurde, to ciemno. A hej, kolego. Trzymało zdrowia. Pam, pam, pararam, param, para. O, dobrze, dobrze, dobrze. Ten, tararam, taran, taran, taran. A to gdzie prowadzi? Wymagany poziom naukowy. Taran, param, param. Taran, taran, taran. I to będzie z drugiej strony tego robota, którego się obawiam. Parapam, param, param, pa. A mogę tu wejść? Nie, muszę mieć nau. Dobra. Na razie zostawię gościa tak długo, jak tylko możliwe. W świętym spokoju. Wpierw podkrywam e, inne miejsca. Parapam, param, pa. A zaraz, a tu mogłem wejść? Chyba nie. Przecież jest nau potrzebny. Teraz tak. E, to jest to miejsce, z którego przybyłem generalnie do tego dużego korytarza. Ale z drugiej strony... Ja tutaj coś ominąłem przecież. Na przykład to. A jak to ominąłem? Nie, a tutaj po prostu nie wszedłem i nie zaznaczyło się na mapie doskonale. Ej. Ale tu. A kurde, grupa cztery, dobra. No to w takim razie jeszcze tu. E, jakoś ciemno tutaj jest. Za ciemno. Nie podoba mi się to. Okej, to mnie zrzuci do tego dużego korytarza, a to? Kurde, za ciemno! To jest jakieś okienko. Widzimy... Okej, mutanty się uruchomiły. Dobra. Projekt na strzelnicy. A ja mogę wrócić, nie mogę w sumie nic tu zrobić. Jeszcze mamy tutaj jedne drzwi i drugie drzwi. Parapam, param. Tu. What the hell? Aż tak dół? O nie. O, wiedziałem, że to będzie jakiś sekret. Ha, ha, ha. Czy to jest sekret w ogóle? Gdzie mi to... Co, co to daje w ogóle? E? A, tutaj. O, jest! Zarobiście, to mi się akurat idealnie przyda. W sumie dziwne, że w ten sposób jakiś taki... Jak mam stąd wyjść teraz? O, come on, drzwi są zablokowane. A co było, jakbym się tam zrzucił i... Czy mogę stąd wyjść? Muszę mieć taką możliwość przecież.
E? Czemu? No, nie da się wspiąć? Jasny gwint, chyba jestem udupiony. Eee, nie rozumiem tego. Eee. Dawaj. Dół, dół! Nie, nie w górę. Ja chcę, żeby to przestało działać. Dół. Czy mogę jakoś to odwrócić? Kurde. O, niech to szlag. Ja nie wiem, jak stąd wyjść. Nie, nie chcę, żeby być zablokowany. Fajnie, że tajne drzwi, ale ja pierdzielę. Czy tu jest jakiś przycisk, który to cofa? No, nie wierzę, że nie ma, no. Jestem ślepy? Dlaczego w ten sposób to zrobili? Dobra, spokojnie, powoli, bez paniki, rozejrzyjmy się. Bo to jest bardzo głupie. Nie widzę żadnego przycisku, który mógłby to odwracać. Jak mogli takie coś zrobić człowiekowi? Zgotować taki los. Przecież to jest absurd. Jak, dlaczego on są zablokowane? Powinien być otwarte do otworzenia te drzwi. A, come on. Muszę wczytać wcześniejszy zapis. Gdzie ja to zapisałem niby? Wiem, chyba koło tego robota. Nie, jeszcze w jakimś innym miejscu. Fuck! A zaraz, mi to w ogóle nie było nawet. Kurde, co za cholerny błąd. Tu jesteś, kolego? Tam jest ten głupi robot, nie będę tam zaglądał. O rany, dobra, niech będzie, że jeszcze raz to szybko przebiegnę. Na szczęście tak dużo nie ma do odrobienia. A zaraz, tu byłem. A nie, nie byłem tutaj właśnie. Czyli tak, jeszcze raz. Winda. Ten mutant gdzieś jest. O, cześć. A, nie muszę windą. Chrzanić windę. Idziemy po schodach. To... Wziąć granaty. Jeden, drugi, trzeci, czwarty.
Otworzyć drzwi. Powinno się uruchomić automatycznie. Ciemność. Oh, come on. Wow, uważać trzeba. Mało zdrowia. Dun, dun, para, pam, param, param, param. Dobra, przerwa.